Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, 14 kwietnia, pora co nieco zaktualizować. Moi drodzy, ostatnio była troszeczkę malutka przerwa, natomiast też za wiele się nie działo, przynajmniej na rynku krypto, na rynku tradycyjnym się troszkę podziało, więc też jak ktoś mnie słucha ze zrozumieniem, no to wszystko wiedział, że tak powiem. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, przejrzymy sobie dzisiaj ryneczek, bo coś tam odbiło, więc zobaczymy sobie to od strony technicznej. Zobaczymy sobie Dogecoina, którego prowadzimy w projekcie edukacyjnym, zobaczymy sobie Litecoina w projekcie edukacyjnym, zobaczymy sobie też WLD, moi drodzy. No i oczywiście ETH, BTC, no i Total 3, czyli jak wygląda ogólna sytuacja na rynku. Zapraszam. Ale zanim zaczniemy, to zapraszam Cię serdecznie na kurs CAT Pro, gdzie nauczę Cię m.in. od A do Z analizować, czyli strefy popytowe, podażowe, to będziesz umieć. Nauczę Cię strategii krypto, czyli m.in. HP 5015, tak żebyś nie musiał się zastanawiać, co robić na rynku. Nauczę Cię również planować na rynku. Nauczę Cię zarządzać kapitałem, tak żebyś mógł swobodnie wykorzystywać swój kapitał, aby przynosił on jak najlepsze rezultaty. Bonusowo dostajesz ode mnie dostęp do KS-ów, gdzie masz live codziennie o 20 na żywo, masz sytuację live codziennie rano, masz także mój portfel, a w zasadzie to, co prowadzę na grupie, czyli altcoiny od momentu zakupu do momentu sprzedaży. Bez owijania w bawełnę, bez gadania o Lambo, czysta praktyka, którą wykorzystuję na co dzień do handlu. Jeżeli jesteś zainteresowany, link w opisie. Co do Bitcoina, to moi drodzy, wpadliśmy troszeczkę w ruch boczny. Tak naprawdę, więc ja już to tak za bardzo go nawet nie analizuję, dopóki, moi drodzy, konkretnych spadków nie będzie na Bitcoinie, bo ja już Bitcoina nie gram, ogólnie rzecz biorąc, więc mnie interesują tylko te niższe strefy na BTC. Nie interesuje mnie nic więcej, nie interesuje mnie wzrost, chyba że będzie wzrost do 125 tysięcy, wtedy interesuje mnie wyjście częściowe z pozycji hodlowych, ale pozycje hodlowe to są długoterminowe, więc też mi na tym nie zależy. Moi drodzy, co technicznie widać? No właśnie to, co mówię, czyli ruch boczny. Zatrzymujemy się, moi drodzy, tak naprawdę w ramach korekty na pierwszej strefie podażowej. I teraz jakby to jest mało ważne, ok? Najważniejsze jest to, że tutaj zareagowaliśmy, zobaczcie, przed strefą. Ja wiem, że nie apteka, ale moi drodzy, ta strefa tutaj była, co żeśmy sobie ją robili i tu powstał znak zapytania. To nigdy nie jest dobre, nigdy nie jest dobre, jeżeli reagujemy przed strefą. I zawsze trzeba mieć to z tyłu głowy, ok? Czyli pamiętajcie, że to ryzyko tutaj jest dalszych spadków, niestety. Natomiast co by musiało się wydarzyć na BTC, żeby sentyment się pobudził pozytywny? W zasadzie to niewiele już pomoże Bitcoinowi tak naprawdę, ale wypadałoby minimum zrobić, moi drodzy, przebicie tego szczytu i to też nie gwarantuje niczego, bo tak naprawdę ja wam mówiłem już 3 miesiące temu, albo i dalej, że tutaj trwa dystrybucja po prostu, prawda? Więc tutaj tak naprawdę no, niewiele się już zmienia na Bitcoinie i Bitcoin też w sumie nie jest do grania, tak naprawdę dopóki nie dostanie dużych spadków. W mojej opinii oczywiście.
Więc żeby się tu pobudził dobry sentyment, to przynajmniej trzeba by wybić 94 tysiące, a na chwilę obecną to, co nas interesuje, moi drodzy, to ta strefa podażowa i ta strefa podażowa. Jeżeli przebijemy 87, idziemy na 89. Jeżeli przebijemy w tym przypadku 92, to nawet już troszeczkę wcześniej ten sentyment pozytywny powinien się obudzić. Ale te strefy są bardzo ważne i dopóki ich nie przebijemy, to będziemy się poruszać w ruchu bocznym, a nawet jeżeli przebijemy, to oczywiście obudzi się ten sentyment, ale nie wiem, czy on będzie mocny, raczej też będzie słaby, więc na BTC totalnie nuda. <laughs> Przechodzimy na Total 3. Na Total 3 dlatego też mówię, że zrobiłem sobie malutką przerwę, moi drodzy, no bo wszystko wiedzieliście, tak? Czyli strefę popytową mieliście, tutaj jakby pierwszą mieliście, czyli tą, mieliście tą drugą strefę popytową. Zobaczcie, że nie przebiliśmy ogólnie całej strefy popytowej i też wam mówiłem, że jak chcecie coś rozgrywać na rynku, to trzeba korelować z wykresem Total 3, czyli to jest kapitalizacja bez Bitcoina i Ethereum, prawda? No i na ten moment, moi drodzy, na chwilę obecną mamy tylko ruch powrotny. I tak jak w przypadku Bitcoina mamy tutaj dwie strefy. Pierwsza strefa i druga strefa. Ogólnie ta druga strefa jest do 868 i ją należałoby przebić, żeby w ogóle pobudzić jakiś sentyment. Dopóki jej nie przebijemy, no to też tego sentymentu no nie ma co się na razie spodziewać. Jasne, jakiś wzrost jest, jakieś odbicie, moi drodzy, ale to jest, zobaczcie, cały czas jesteśmy w trendzie spadkowym i tych odbić już kilka mieliśmy po drodze. Więc dopóki tak naprawdę konkretnie coś nie wybijemy, to tu cały czas jest trend spadkowy. Reagujemy ze strefy fajnie, ale mimo wszystko jesteśmy cały czas w trendzie spadkowym i to miejcie z tyłu głowy. Czyli jeżeli ktoś otwierał pozycję, no to warto byłoby zabezpieczać. Lecimy do LTC. O Litecoinie mówiliśmy sobie w projekcie edukacyjnym, czyli wam mówiłem, że będę go rozgrywać. Rozgrywam Litecoina, zresztą Litecoina to od 3 lat rozgrywam <laughs> cały czas, non stop. Więc moi drodzy, mieliśmy pierwszą strefę popytową i mieliśmy drugą strefę popytową. Pierwsza strefa, no nic tu nie było, konkretnie nic, czyli nic się tu nie urodziło popytowego. Więc to, co ja zawsze też uczę, jeżeli masz jedną strefę i nie widzisz popytu, to szybko ewakuuj się do drugiej strefy. No i ta druga strefa to było 65,07, czyli to, co sobie robiliśmy. No i to też jest przeze mnie grane, natomiast czy to wygląda dobrze, moi drodzy? Nie. Ogólnie rzecz biorąc nie. Dlatego, że zobaczcie, dalej tutaj od tego szczytu jesteśmy cały czas w trendzie spadkowym i zobaczcie, że my tu mamy tylko zwyczajne korekty. Więc żeby tutaj, tak jak mówię, jakiś sentyment lepszy się pojawił, to trzeba by było na tym Total 3, co sobie przed chwilą patrzyliśmy, powybijać te strefy podażowe, te dwie żółte, które tam widzieliśmy, prawda? Więc na LTC, no co z tego, że jest pozycja jakby dobrze zajęta, jak na ten moment nie ma żadnego sygnału wzrostowego. Pomimo tego, że tylko rośniemy sobie lekko, prawda? A chciałbym tu zagrać na przykład pod coś więcej. To na razie takiego sygnału jeszcze na LTC nie mam. Lecimy do Dogecoina.
Moi drodzy, Dogecoin, pierwsza pozycja sprzedana, odkupiona w tych okolicach. Tej strefy już nie grałem, tylko kupiłem po prostu tutaj, bo była tak blisko siebie, że po prostu no, nie chciało mi się jej rozgrywać, prawda? Bo była za mała różnica. Więc to była ta nasza strefa z poprzednich wideo, tu o której wam mówiłem, że powinna być fajna. Znaczy powinna być fajna, może nie fajna, ale powinna być tam reakcja popytowa. I zobaczcie, no Dogecoinie dokładnie taka sama sytuacja, nic tu pozytywnego nie ma na chwilę obecną. Żeby się coś tu zrodziło pozytywnego, to trzeba by przebić przynajmniej ten szczyt, czyli 20 620. Dopóki tego nie zrobimy, nie ma tutaj kompletnie nic. Pozycja zajęta, natomiast jeżeli będziemy się tu z powrotem zbliżać, przebijać ten dołek, to oczywiście następne dwie pozycje będę grać, no bo wiadomo, że nie będę trzymać, bo jakby strefa podażowa, kiedy jest przebijana, trzeba uciekać. Lecimy do WLD. WLD robiliśmy sobie na grupie strefy popytowe, czy ogólnie rzecz biorąc, no tutaj ładnie w punkt, no spoko, elegancko, ale wiem, że dużo osób ma WLD, więc tutaj bardziej analiza pod wyjście, znaczy może nie pod wyjście, a pod to, gdzie sentyment właśnie się rozkręciłby dobry. Moi drodzy, na chwilę obecną no strefa jest ładna też, tygodniówka tutaj jest, czyli taka sugerująca wzrosty, ogólnie rzecz biorąc, ale to wiecie, to tylko sugerująca. Na chwilę obecną nic takiego jeszcze tutaj nie ma miejsca. Gdyby WLD spadał dalej z Bitcoinem i z resztą rynku, to jest tu strefa 398. Jeszcze do wykorzystania w razie spadków. Czy jakby były spadki, to można się nią zainteresować. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, jeżeli będziemy rosnąć, to to jest najważniejsza strefa podażowa. 3168 do dokładnie 3650. I dopiero po przebiciu tej strefy można by liczyć na coś więcej. Tylko że weźcie pod uwagę też, że WLD to już miał też troszeczkę coś tam zrobił, prawda? Więc na WLD już nic nie musi być, ogólnie rzecz biorąc. Czyli to już jego hossa mogła być. Natomiast gdyby jeszcze tu była jakaś podbitka, to mocno bym się tu zastanawiał, czy nie zrealizować tutaj większej części, jakąś część pozycji, czy całość, czy więcej, czy mniej. To już kwestia tego, jak prowadzicie pozycję. Natomiast informuję Was, że to jest najważniejsza strefa podażowa w razie wzrostów. Jeżeli ona zostanie przebita, no to trzeba by zrobić analizę. Akurat nie robiłem <laughs> wyżej analizy. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, ona jest najważniejsza i tu całą pewnością pojawi się podaż. Ok, jest bardzo duża szansa na to, że tu się pojawi podaż, a być może nawet skończy się tutaj cały wzrost. Więc na WLD bardziej analiza w górę. Natomiast gdyby spadało, 398, następna strefa popytowa, która byłaby warta uwagi. To wszystko, moi drodzy. Dajcie w komentarzu, jeżeli macie coś do analizy, coś akurat fajnego, na czym Wam zależy, no to wrzućcie w komentarz, ja sobie to zobaczę, przeanalizuję, ewentualnie jeżeli będzie tam coś ciekawego, słyszymy się albo w środę, albo w piątek, bo troszeczkę zmienię tutaj jakby częstotliwość, będzie to poniedziałek, środa, piątek prawdopodobnie, jeżeli będą propozycje do analizy, no to poniedziałek, środa, piątek będziemy się słyszeć. Na chwilę obecną podsumowując, Nuda. <laughs> Szczerze mówiąc nuda, żadnych sygnałów wzrostowych, nie ma nic pozytywnego, są tylko małe odreagowania w górę. Wszystkiego dobrego Wam życzę i do usłyszenia w kolejnym wideo. Trzymajcie się, hej.